Jeżeli nie wyszło Ci coś dla Ciebie ważnego, nieważne czy w tej sferze uczuciowej, rodzinnej, przyjacielskiej, albo może w sferze życia zawodowego, kariery, w sferze Twoich pasji, jakiejś nauki, to koniecznie oglądaj ten odcinek. Na samym początku krótka historia, która była inspiracją do nagrania tego odcinka. W okolicach majówki mieliśmy z moimi przyjaciółmi spotkanie grillowe. To byli znajomi jeszcze z czasów liceum. Jechałam na to spotkanie spóźniona, nie pamiętając w ogóle jaki adres, więc zadzwoniłam do mojej przyjacióły spytać się, gdzie to w ogóle jest. I już wtedy przez telefon wyczułam, że coś złego się stało, że jest jakaś taka przygaszona. Gdy się spotkałyśmy faktycznie, okazało się, że kilka dni wcześniej dostała negatywną odpowiedź w bardzo ważnej dla siebie kwestii, a mianowicie w kwestii dotacji, która miała finansować jej badania naukowe. W tym momencie przypomniał mi się cytat książki Oprah Winfrey, którą obecnie czytam, The Path Made Clear. Ja Wam ten cytat przetłumaczę. To jest cytat Kerry Washington, która powiedziała coś takiego. Zawsze, kiedy czegoś pragnę, Bóg ma dla mnie jedną z trzech odpowiedzi. Jest to tak, tak, ale jeszcze nie teraz, albo nie, dlatego że mam dla Ciebie w planie coś lepszego. Ja pod tym cytatem mogę się w 100% podpisać. I tu chciałam Wam opowiedzieć trzy historie z mojego własnego życia. Po pierwszym roku studiów pamiętam, że zaczęłam rozglądać się za jakąś pracą i akurat mama mojej znajomej, takiej nieco dalszej, szukała osoby, która pracowałaby jako sprzedawca w jej takim nowo otwieranym salonie meblowym, salonie aranżacji wnętrz. I słuchajcie, ja, jak się później okazało, w ogóle w tym miejscu się nie odnajdywałam, nie dogadywałyśmy się i w ogóle zostałam, słuchajcie, zanim ten salon jeszcze się otworzył, zwolniona. Jakoś i tak się nie poddałam i zaczęłam dalej szukać pracy. Pamiętam, że wysyłałam masę CV, żeby w czasie wakacji pracować w Hiszpanii jako barmanka, kelnerka. I słuchajcie, nikt w ogóle się nie odzywał. Żadna agencja pośrednictwa pracy, nic w ogóle się nie działo. I mimo to również, słuchajcie, jeszcze się nie poddałam. I pamiętam ten taki magiczny moment, kiedy szłam przez SGH i zobaczyłam takie jedno ogłoszenie, które przykuło moją uwagę. I to było ogłoszenie co do stażu w ambasadzie irlandzkiej, ale skierowane głównie do studentów, którzy studiują lingwistykę, język angielski. I słuchajcie, ja mimo wszystko stwierdziłam, że to jest tak praca moich marzeń, dlatego że język angielski kocham i jakby zakres tych obowiązków był tak zróżnicowany, bo obejmował zarówno jakieś tłumaczenia, ale również organizację eventów kulturalnych i w ogóle wsparcie ogólnej ambasady w różnych, różnych, różnych kwestiach, że aplikowałam. I słuchajcie, ja tą pracę dostałam. I to świetnie obrazuje, jak bardzo czasami nie możemy się poddawać, dlatego że może wszechświat, los, życie, Bóg, tutaj oczywiście każdy będzie interpretował to zależnie od swoich przekonań w inny sposób, ale może po prostu życie szykuje dla nas coś lepszego. Historia numer 2 jest również historią z tej sfery życia zawodowego, trzecia już nie będzie, także oglądajcie jeszcze dalej. Kilka lat później brałam udział w procesie rekrutacyjnym. Strasznie mi zależało w ogóle na tej pracy. Pamiętam, że to był bardzo skomplikowany proces rekrutacyjny. Przeszłam przez 4 etapy, od HR-u, przez potencjalnego potem szefa, wiceprezesa firmy oraz prezesa firmy. Strasznie byłam napalona na tą pracę, rozwalałam jakieś w ogóle case studies, żeby tą pracę dostać. Szykowałam się bardzo. Gdzieś tam na końcu dostałam odpowiedź negatywną, że kompetencyjnie wszystko jest ok, wszystko jest fajnie, ale charakterologicznie nie pasuje do miejsca w firmie, do którego miałabym pójść. I później, tuż potem wyjeżdżałam na wakacje. Na szczęście ta negatywna odpowiedź nie zabarwiła jakoś na szaro mojego tego wyjazdu. Wróciłam i ta firma, słuchajcie, zadzwoniła i powiedziała, że chcą mnie, ale do innego miejsca. I zorganizowali już bezpośrednie spotkanie z moim przełożonym przyszłym, gdzie się dogadaliśmy. I słuchajcie, to jest jedna z najlepszych rzeczy, która chyba mogła się w moim życiu wydarzyć, bo ludzie z tamtej firmy, mimo że już dawno ten świat w ogóle korporacji zostawiłam, jestem tutaj na YouTube, jestem stylistką, to ci ludzie, słuchajcie, to są moi bardzo bliscy przyjaciele, ludzie, z którymi właśnie w tamtym dziale współpracowałam. Spotkałam też tam mojego obecnego mentora życiowego, biznesowego, wspaniałą osobę, która bardzo dużo w moje życie wniosła. Historia numer 3 to jest ten moment, kiedy kilka lat wcześniej jedna z poprzednich moich relacji się zakończyła i zbiegło się to z ciężką chorobą mojej mamy. I te dwa trudne wydarzenia paradoksalnie stały się największym motorem dla mnie, żeby przearanżować moje życie, żeby właśnie zawalczyć o marzenia z dzieciństwa i zostawić ten świat korporacji, założyć tego YouTube'a, skończyć szkołę mody i w ogóle zacząć się zajmować czymś zupełnie innym. Mogę powiedzieć, że za to wszystko złe, co wówczas się wydarzyło, jestem obecnie bardzo, bardzo wdzięczna, bo jestem przekonana, że gdyby nie te dwa ciężkie wydarzenia, to nie byłoby mnie tu, teraz, w tym miejscu. Tym właśnie podejściem chciałam zarazić moją przyjaciółkę. Mówię do niej tak: Maryś, ja wiem, że Ty teraz tego nie rozumiesz i że to wszystko wydaje się bez sensu, ten cały trud, wysiłek, ogrom pracy i pieniędzy władowany w ten projekt. Ale może w tym wszystkim jest jakaś lekcja. Jeszcze nie wiemy jaka, ale na pewno jakaś jest. I nie wiem, czy masz szukać tej dotacji może za granicą i może się okaże, że da się pozyskać jakieś finansowanie z innych krajów europejskich, a może ze Stanów, a może gdzieś w ogóle z Singapuru, nie mam pojęcia.
A może jest tak, że musiałaś teraz dostać odpowiedź negatywną, żebyś zrozumiała, jak bardzo Ci na tym projekcie zależy i żebyś uwierzyła w niego jeszcze bardziej, była jeszcze bardziej zmotywowana i za rok, wnioskując jeszcze raz o tą dotację, zaraziła tą swoją wiarą właśnie w ten projekt również komisję, która tę dotację przydziela. A może jest tak, że Ty tego projektu po prostu miałaś nie realizować, dlatego że coś lepszego, jakaś inna oferta pracy ma spłynąć. A gdybyś dostała tą dotację, no to na kilka lat byłabyś związana z tym konkretnym projektem i inne oferty musiałabyś odrzucić. I słuchajcie, właśnie tak to, słuchajcie, działa. Tego typu podejście, wiara w to, że z wszystkiego złego, smutnego dla nas można wyciągnąć jakąś lekcję i przekuć to na coś lepszego, powinno nam wejść w nawyk. Tak podstawa jasna, nie jest prosta, dlatego że wymaga pokory, ufności co do tego, że wszechświat, życie nad nami czuwa oraz szukania właśnie tej takiej lekcji, tej wskazówki, co życie nam chce przez to pokazać. Ale może właśnie to są takie piękne drogowskazy, tylko musimy poszukać, którędy teraz musimy pójść. I to jest już nasza rola, żeby się zmotywować co do tego, żeby jakąś lekcję z tego wszystkiego wyciągnąć i zacząć działać. I taką postawą chciałam Was zarazić. I trzeba ją ćwiczyć w każdej sferze życia. I szkoda czasu, słuchajcie, na siedzenie, narzekanie i ubolewanie nad tym, nad czym nie mamy wpływu. Warto wziąć odpowiedzialność za to, na co mamy wpływ. Mam nadzieję oczywiście, że ten kanał będzie Wam tym zawsze pomagał. Nie tylko w tej sferze właśnie uczuciowej, o której mówię zazwyczaj, ale również w każdej innej sferze życia. Na koniec oczywiście buziakuję Was, zachęcam do tego, żeby zostać tutaj ze mną na kanale, a warto dlatego, że niedługo na kanale, słuchajcie, będą zmiany, a żeby się przekonać, to oczywiście subskrybujcie, odwiedzajcie kanał i wpadajcie do mnie na Facebooka i na Instagrama. Buziakuję Was i do zobaczenia.